Od niedawna jestem właścicielem ekspresu Melitta Latte Select i podczas robienia kawy zaczął występować taki problem. Już pokażemy, że kawa nie leje się z dwóch dysz, tylko leje się gdzieś bokiem. Leje się z jednej dyszy, z drugiej delikatnie kapie i wylewa się bokiem. Pokażę Wam, jak w łatwy sposób usunąć tą usterkę. Żeby ją usunąć, musimy najpierw wyłączyć ekspres. Ponownie widać, że skropliny wylewają się bokiem. Po całkowitym wyłączeniu ekspresu z prądu usuwamy zbiornik z wodą, tackę okapową. Demontujemy jednostkę zaparzającą, blok zaparzający poprzez jego wyciągnięcie i zabieramy się za naprawę. Po usunięciu wspomnianych rzeczy kładziemy go sobie w tej pozycji. Tutaj jest miejsce, które musimy nacisnąć, żeby móc wypiąć element. Usuwamy tutaj oczywiście jeszcze dyszę mleka. I tutaj jest element, który musimy nacisnąć, żeby móc wypiąć resztę obudowy bloku, którym jest podawane mleko i woda. No i już widać tutaj problem, który doskwiera Melicie. Z tego, co widziałem w internecie, wężyk wypiął się z tego miejsca. Będziemy musieli go wypiąć, a przy okazji pokażę Wam, jak wyczyścić te miejsce. Musimy rozszerzyć tutaj te boki i pociągnąć kość, ale zanim to zrobimy, usuniemy sobie te śruby, wykręcimy je. Są cztery śruby na imbus, yy, przepraszam, imbus Torx dziesiątkę.
I za jego pomocą wykręcamy śrubę. Widzimy się za chwilę. Tu jest jedna, druga, tutaj jest trzecia, no i w tym miejscu jest czwarta. Śruby zostały wykręcone. Tutaj sobie wypniemy te węże. Właśnie wyleciały, ale to zaraz podniesiemy. Tutaj wypniemy sobie węże, żeby to mieć luźno. I teraz tak. Żeby wypiąć ten blok, o, zrobimy sobie tutaj tak. I widać, w czym jest problem. Ten wąż powinien być wpięty w tym miejscu. Tutaj jest, nie wiem, czy go dobrze widać, jest taka rureczka, która i w tym miejscu powinien ten wąż być wpięty. Ale wyciągniemy tutaj jeszcze to. Ten wąż dolny jest ok. A tutaj jest ta rurka, do której jest, powinien być wpięty ten wąż. Po prostu się wysunął prawdopodobnie pod wpływem temperatury. Ja wykorzystałem już moment, chwilę wcześniej, żeby wyczyścić tutaj te elementy. Jak widać, uchwyt pod dyszę jest już czysty. Wkładamy go sobie, wkładamy go tutaj w to miejsce i trafił tutaj na swoje miejsce. I zabieramy się za podpięcie rurki. Tak jak wspomniałem, zabieramy się za wpięcie węża. Tutaj są diody L E D, które już wyczyściłem, bo były w związku z tym, że kawa wyciekała bokiem, były zanieczyszczone kawą. Tutaj cały ten blok jest plastikowy, jest już wyczyszczony i wpinamy rurkę w to miejsce. Rurka trochę próbuje nam uciec, ale poradzimy sobie z tym. Ok, rurka weszła, wprowadźmy ją do, trochę głębiej. Gdyby się problem powtarzał, wtedy można wykorzystać tutaj kawałek drucika, obwiązać to i skręcić. I niczym to nie będzie przeszkadzało, na pewno dodatkowo zabezpieczy węża przed ponownym wypięciem. I teraz musimy tylko odpowiednio trafić tutaj wszystkimi dyszami. Już zobaczymy. Wszystkimi dyszami w odpowiednie miejsce. Jest to wpięte. Usłyszymy wtedy klik. O, i teraz jest to już zamontowane. I z powrotem wpinamy tutaj te rurki, które są we właściwe miejsce, czyli tak i czerwoną tutaj tak. I skręcamy to śrubami. Jak to skręcę, pokażę Wam za chwilę dalszy ciąg prac. Przejdź. Skręcamy te cztery śruby, które mieliśmy.
To jest jedno. Dobra, i teraz zaczynamy przykręcać to do obudowy. Tak jak wspomniałem, to jest Torx dziesiątka. Bardzo łatwo się to skręca. Trzeba zrobić to po prostu z wyczuciem. Jeszcze dwie śruby zostały. Za chwilę powinno być to gotowe i zabierzemy się za kolejny krok. Została ostatnia śruba. Ok. Dobra, to mamy. Możemy sobie tutaj założyć ten element, ale założymy go już razem z plastikiem. On ma tutaj trafić, to jest dysza mleczna do spieniania mleka na końcu z wylewki. Wkładamy to w ten sposób tutaj. Trafiamy tak. Przesuwamy. Aha, zapomnieliśmy o jeszcze jednej rzeczy. Najpierw oczywiście tutaj ten element. Są tutaj klipsy, które mają tutaj ząbki. Tutaj na tej obudowie są ząbki i trafiają w te klipsy. Z kolei kolejny jest tutaj. Także zaczynamy. Dociskamy, usłyszymy kliknięcie i jest wszystko ok. Zakładamy tutaj dyszę mleczną i zamykamy. Do zaparzania wciskamy czerwony przycisk i spuszczamy to w dół. Blok jest zamontowany. Zamykamy klapkę serwisową. Jest to już zamontowane. Teraz wsadzimy z powrotem tacę okapową ocieko- z ociekaczem. Podłączamy do prądu. To za chwileczkę. Montujemy zbiornik wody i uruchamiamy ekspres. Uruchamiamy ekspres. No i od razu będzie wiadomo, czy wszystko działa tak, jak powinno. Urządzenie się nagrzewa, musimy chwilę zaczekać. Ok. Nagrzało się, ale zrobimy sobie kawę.
No i jak widać, usterka usunięta w bardzo szybki, łatwy sposób. Mam nadzieję, że mój film pomógł. Pozdrawiam, do następnego.